Witam serdecznie na kanale Gazetki i Promocje. Z tej strony Chimek. Wygląda na to, że Biedronka z Lidlem będą się sądzić o to, który z tych sklepów był tańszy od 2002 roku. Całe zamieszanie wynika z plakatów reklamowych Biedronki, które pojawiły się niedawno w całej Polsce. Twierdzą one, że Biedronka jest tańsza od Lidla nie tylko teraz, ale także przez ostatnie 20 lat. Ja tego szczerze mówiąc nie wiem i to pomimo tego, że na kanale Gazetki i Promocje mam wgląd w archiwalne gazetki obu sklepów aż do roku 2015. Ale tak dawno to już moja pamięć nie sięga. Sprawa wydaje się być może błaha, ale chyba nie do końca taka jest, skoro Lidl postanowił ustalić fakty za pomocą sądu. Jak się skończy ten cały proces, chyba trudno sobie wyobrazić, ale ja już wyobrażam sobie, jak sam mógłbym być w takim procesie biegłym, który oceni rzeczywistość i pomoże w wydaniu wyroku. Nie jestem jednak pewien, czy animowane postacie z internetu mogą być biegłymi w polskich sądach. Na razie więc skupię się na tym, na czym znam się najlepiej, czyli na zachęceniu Państwa do przejrzenia nowej oferty promocyjnej. A przypominam, że to tylko jedna z wielu, jakie znaleźć można na kanale Gazetki i Promocje. Zachęcam zatem do zasubskrybowania kanału i życzę udanych zakupów. A także mam nadzieję, że spotkamy się w sklepie. Do zobaczenia zatem i słonecznego dnia.